Złom dobry dwudziestego ósmego w poniedziałek. Ja jestem już po rozładunku w miejscowości Porecz. Przyjechałem wam pokazać morze, ale to chyba zdarzyć się nie może, ponieważ przed samym, jaka fajna mewa tu łazi, przed samym miastem chmury takie przyszły, ale fajne palmy. Patrzcie. E, chmury <clears throat> zjeżdżają jakby z górki, nie? Do miasta na dół. No i widziałem takie chmury z daleka i jest mgła po prostu. Także nie wiem, ciężko tu z parkowaniem, powiem wam, ciężko z parkowaniem. Obejrzymy tak miasto Porecz, po włosku Parenzo. I jadę do domu, bo co tutaj będę robił w tą mgłę? No przyjdę na, gdzieś uda się mi zaparkować blisko morza i co? Palma przy bloku też rośnie. I co? No i pójdę i będę wam pokazywał mgłę. Może innym razem, może nagramy. Może innym razem, może. O. <laughs> Po prostu mgła. Jak na złość. Żeby filmik mi nie wyszedł, no ale parkingi są wszędzie, tam w centrum, ale płatne. Dużo hoteli i tak dalej. Miejscowość Porecz, tu hotel Porecz się nazywa. O, tam hotel Porecz był. No nie ma sensu tu jeździć, moi drodzy. Nie ma sensu, trzeba się ewakuować. Wyjechać z tego miasta i tyle. No. Chyba tutaj. Muszę bieg wrzucić. No, wszystkie parkingi. Jest taka budka i w budce siedzi egzekutor, <laughs> który egzekwuje, egzekwuje te no, opłaty za parking. Że jak widzicie, no, przyjechałem wam pokazać morze, ale przyszła mgła. Jak na złość. Jadę już do domu. Którędy teraz? O, ciekawe. Dobrze, to zakończę na tym rondzie, bo nie wiem, gdzie mam jechać dokładnie. Na Wenacz prosto, albo zawrócimy na miasto jeszcze. Valamar się to nazywa. Valamar się nazywa to wybrzeże jakby. Może zawrócimy jeszcze. Może się uda. Ta mgła odejdzie albo coś takiego.
Pauza. Tam jest marina, widać ją za mgłą. Nie wiem, gdzie pojechać właśnie, żeby było dobrze. Trochę morza widać. Ale nie będę parkował nigdzie, bo tu nie ma. Deficyt bezpłatnych miejsc parkingowych jest wielki. Bo jak można zarobić na parkowisku, na parkowisku, to się zarabia, nie? Dla zysku. No tak, przejedziemy tu nad morzem. O, troszkę morza wam pokażę. W miejscowości Porecz tak wygląda morze, więc darujemy sobie. Raczej palmy obejrzymy. I draseny różne. Ale tego morza nie widać w ogóle, więc chyba się trzeba stąd brać. Aha. I na tym rondzie koniecznie, bo dalej nie zajadę. Golfikiem stanął na rondzie i opowiada. Jedzie, będzie jechał? Będzie, no. Tu jest bank, jakby co. Jakby ktoś chciał tutaj do banku zajść, to może. Budynek ciekawy, fajny. Znowu to morze, którego nie widać. Tak wygląda morze dziś w Chorwacji, więc darujemy sobie. Jadę z powrotem. Zabieram się do domu. Może nagram wam jeszcze kawałek Słowenii, bo tam ładne góry są po drodze. Przejedziemy tam koło tej jeszcze, koło tej mariny i wyjeżdżam z Poreča. Kiosk, stacja benzynowa Ina chorwacka. Oj, palemki rosną fajne i tam łódki ludzie mają. Jakbym poczekał z godzinkę, to może by te chmury odeszły, ale nie bardzo mam czas czekać. No, także zabieram się z Poreča. Jest centrum handlowe. Do lewa. Tu też jakieś parkowisko jest, ale płatne wszystko.
Wszędzie musisz zapłacić, żeby zaparkować na przykład tu. Albo pod tymi drzewami tu. <clears throat> Wszystkiego dobrego zawodowego. Może następnym razem nam się uda nagrać jakieś morze. Niekoniecznie to azjatyckie tutaj, może jakieś inne się uda nagrać. Wszystkiego dobrego. Do następnego. Może kawałek Słowenii, jak będzie słońce, to wam nagram. Do następnego. Wszystkiego dobrego. Za tą mgłę przepraszam, no to ja nie chciałem. Tak wyszło.